Witajcie drodzy chrześcijanie, witajcie kochani, zapraszam Was na dzisiejsze spotkanie z przebudzeniem piąta rano. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy z Was wstają o piątej rano. <laughs> Niemniej zbliża się wiosna, już niedługo będzie i myślę, że to jest dobry czas, żeby zacząć wcześniej trochę wstawać. To nie musi być o piątej rano, ale może być piętnaście minut wcześniej niż zazwyczaj, właśnie po to, żeby spędzić czas z Bogiem. Do tego Was serdecznie namawiam. Jest już jaśniej, jest już łatwiej, światło pomaga jednak wstać wcześniej. I czasami ktoś nam musi przypomnieć, żeby ten budzik przestawić na wcześniejszą godzinę, żeby poświęcić Bogu troszeczkę więcej czasu niż zwykle, bo tak jesteśmy zaganiani i rutynowo wykonujemy pewne rzeczy, że zapominamy o tym, że rzeczywiście przecież mam trochę przestrzeni życiowej, mogę trochę wcześniej wstać. Nie mówię o tych z Was, którzy wstają o czwartej, bo spieszycie się do pracy, być może oglądacie te filmy w drodze, w podróży, to jest też jest błogosławiony czas, ale jeżeli wstajesz później, to te piętnaście minut możesz przesunąć zegarek i, i to będzie po prostu dla Ciebie błogosławieństwem wielkim. Kochani, dzisiaj pierwszy list do Tesaloniczan, trzeci rozdział, siódmy i ósmy werset. Dlatego dzięki wam, bracia, zostaliśmy pocieszeni przez waszą wiarę we wszelkim naszym ucisku i potrzebie. Teraz bowiem żyjemy, jeśli wy trwacie w Panu. Apostoł Paweł tutaj pisze do Tesaloniczan jako do kościoła, który założył, do ludzi, którym głosił Ewangelię. I jak każdy ojciec jest ciekawy, co się dzieje u jego dzieci. I kiedy słyszy dobre nowiny, że ci ludzie wzrastają w wierze, że mają swoje doświadczenia, że są mocni, to to buduje jego serce. Teraz bowiem żyjemy, jeśli wy trwacie w Panu. Kiedy widzimy, że ludzie, którym opowiadaliśmy o Bogu, czy to są nasze dzieci, czy to są nasi sąsiedzi, czy jacyś inni ludzie, wzrastają, rozwijają się, to to jest pokrzepieniem dla nas. W naszym domu od paru lat mamy grupę domową, gdzie w czwartki wieczorem spotykamy się, modlimy. W tej grupie były już różne osoby, w większości są cały czas te same, przybywają kolejne. Niektóre się wyprowadziły do innej miejscowości, więc już przestały przychodzić, ale za każdym razem, kiedy się spotykamy, to możemy się swoją własną wiarą nawzajem zbudować. I to jest tak, że czasami ja, nawet jako prowadząca, czuję się słaba, ale kiedy słyszę doświadczenia tych ludzi, którzy przyjdą do mnie do domu, myślę sobie, wow, jacy oni są mocni, jak oni urośli w wierze. Pamiętam ich, jak wyglądali cztery lata temu, a jacy są teraz.
I jestem dumna i czuję, że jak rodzic, chociaż to trudno powiedzieć, że to jest moja zasługa, to jest Boża zasługa, że oni tak urośli, że oni się też do tego Boga tak przykleili i, no i nie pozwalają, żeby ten świat ich jakoś tutaj rozcieńczył. Ale jestem dumna z tego, że mogę znać tych ludzi i że mogę słyszeć ich doświadczenia. I ich doświadczenia podnoszą mnie z kolei. I czasami ja jestem silna, a oni są słabi, wtedy ja im usługuję. To samo jest z wolontariuszami na kościele ulicznym, który w Gdańsku żeśmy założyli. Kiedy widzę, jak ludzie urośli, którzy przychodzili siedem lat temu, pierwszy raz przyszli, żeby pomagać jako wolontariusze i bali się coś powiedzieć publicznie albo bali się usłużyć bezdomnym, bo nie wiedzieli, jak to się robi i stali tylko z boku i się modlili o innych ludzi. Ale tak wiecie, z daleka się tylko modlili, bo bali się nawet podejść, nawet się przyznać, że są chrześcijanami, bo, bo byli w takim stanie, tak? I każdy z nas, przypuszczam, że gdyby go wypuścić na ulicę, to wcale nie byłoby to dla nas naturalne, żeby się przyznawać do Chrystusa i żeby otwarcie o Nim mówić i żeby się otwarcie o innych ludzi modlić. Więc to były ich początki, ale teraz widzę, jak urośli, jak są odważni, jak potrafią głosić z odwagą, potrafią modlić się o innych ludzi, prowadzą ich do Chrystusa. Wow, myślę sobie, niesamowite, jakie zmiany w nich zaszły i ich postępy, ich wiara buduje moją wiarę. I te wersety właśnie o tym mówią, że można zostać pocieszonym przez wiarę innych ludzi. Pocieszonym przez wiarę innych ludzi. Zobaczcie, jakie dwie różne postawy można przyjąć. Można, słysząc doświadczenia innych ludzi, widząc, że ktoś jest silny w wierze, pomyśleć, a on jest silny, a ja jestem słaba. Mm. No, zazdroszczę mu. Ja taka nie jestem, ja taka nigdy nie będę. I wiecie, możesz się porównywać i poczuć się gorsza i, i to może być dla ciebie dołujące w ogóle. To może być dołujące doświadczenie, patrzenie na kogoś, kto jest silny. I będziesz wtedy szukał innych słabych, żeby z nimi ponarzekać i żeby się jeszcze upewnić, że ci silni to, to są źli i oni w ogóle przesadzają i oni tutaj się afiszują ze swoją wiarą i wiecie, różne są określenia. Albo są zwiedzeni, albo no, różne, różnie możemy ich nazywać. I trzymasz się tylko z tymi, którzy taką samą biedę ciągną jak ty. I powiem ci, że jeżeli tą opcję <laughs> wybierzesz, to nic dobrego z tego nie wyniknie, bo jeżeli otaczasz się takimi ludźmi, to też taki będziesz i nic się w twoim życiu nie zmieni. Będziesz coraz bardziej zgorzkniały i ten, który ma mało, będzie miał jeszcze mniej. Ale druga postawa jest taka, jeżeli widzę gdzieś wiarę, To buduje się tą wiarą. Cieszę się, że ktoś wierzy, chociaż ja jestem teraz słaba, ale ktoś w takiej sytuacji ma wiarę, jest silny, idzie do przodu i ja buduję się tą wiarą, czyjąś wiarą. I będę wtedy szukać takich ludzi, którzy są silni i będę chciała wśród nich przebywać. Nie będę się porównywać na zasadzie, o, ja jestem słaba, on jest silny, tylko będę się cieszyła, że Bóg działa w innych ludziach. I będę Bogu oddawać przez to chwałę. Będę skupiać się na tym, co Bóg robi. Wszystko jedno gdzie. Może w tym momencie w moim życiu nie robi, ale robi to w życiu innych ludzi. I będę to honorować, będę się tym cieszyć, będę o tym mówić też innym, będę sobie o tym powtarzać. I to sprawi, że ta wiara, na którą kieruję swoją uwagę, stanie się też udziałem moim. Bo z kim przestajesz, takim się <laughs> stajesz. Czym się karmisz, o czym myślisz, to zaczyna być częścią twojego życia. Jeżeli biadolisz, to będzie coraz więcej biadolenia, czyli coraz więcej tej biedy w tobie. A jeżeli się zachwycasz wiarą, jeżeli dostrzegasz wiarę, jeżeli masz radary nastawione na to, że ktoś wierzy, że ktoś idzie do przodu z Bogiem, że ktoś jest silny w Bogu, to to również będzie częścią twojego życia. Będziesz coraz silniejszy. Trzeba pokonać tą pokusę oceniania innych ludzi, jeżeli oni są silni, jeżeli oni mają doświadczenia. Pokonać, bo to diabeł próbuje nas jakby w takie maliny wpędzić. Próbuje nas namówić, podburzyć. No co on sobie myśli, dlaczego on się tak chwali, dlaczego on się tak afiszuje z tą wiarą i co z tego, że mu się udało i co z tego, że Pan Bóg mu pobłogosławił, powinien być trochę skromniejszy. To są potrzeby diabelskie. Po prostu. Wiara ma to do siebie, że jest głośna, że jest widoczna, powinna być widoczna. Cicha wiara oznacza, że jej prawie tam nie ma, że ona jest jakaś słaba prawdopodobnie. Wiara, tak jak żeśmy mówili ostatnio, wyraża się przez uczynki i te uczynki widać. I to widać, wiarę powinno być widać. Tak więc musimy strzec swoich serc, żebyśmy właśnie nie poszli w tą stronę porównywania się, jakiejś takiej tożsamości ofiary, kogoś gorszego, słabego, kto zawsze będzie słaby i trzymania się ze słabymi. Dlatego, że Bóg nie chce, żebyś był słaby. Bóg chce, żebyś był silny, żebyś był wzmocniony. I te wersety nam pokazują, że apostoł Paweł mówi, że został pocieszony. Co to znaczy? To znaczy, że, że nie był aż taki wesoły wcześniej, potrzebował pocieszenia. Apostoł Paweł, który był takim mocnym zawodnikiem, który był apostołem, największym ze wszystkich, potrzebował pocieszenia i dostał to pocieszenie. Skąd? Od innych ludzi. Od ludzi, których sam do Boga przyprowadził, czy można powiedzieć mniej dojrzałych. Ale w tym momencie jego życia doświadczył pocieszenia.
Podniesienia. Nie wstydził się tego, że, że on taki silny, mocny, teraz się pociesza wiarą innych ludzi. On wskazuje na to, że to jest też źródłem jego radości. Teraz bowiem żyjemy, jeśli, jeśli wy trwacie w Panu. Czy ja mogę mieć życie, ja mogę być pełna życia z uwagi na to, że ktoś trwa w Panu, że ktoś inny wierzy w Boga. Ja mogę mieć życie w sobie, dlatego że ktoś inny idzie do przodu, że ktoś inny jest podniesiony. I to jest zdrowie, to jest zdrowy tryb myślenia i życia. Do zdrowia powinniśmy dążyć. Słowo Boże pokazuje nam, jak mieć zdrowe myśli, jak mieć zdrową postawę, żeby pokutować z tego, co jest chore i słabe, co wydaje się być takie mm, skromne i racjonalne, a tak naprawdę prowadzi nas do śmierci. Ponieważ życie jest tam, gdzie ty dostrzegasz Boże działanie. I to działanie może nie być w twoim życiu, może być w życiu innego człowieka, ale ty musisz to dostrzec i uhonorować. I wywyższyć Boga, że działa. Działa nie w twoim życiu, działa gdzieś indziej. I to będzie generowało życie też w tobie. Że będziesz też dostrzegał, jak Bóg działa w tobie. I to życie będzie wpływało do ciebie, do twojego serca. Panie Boże, <laughs> zmieniaj nas. Zmieniaj nas tak, żebyśmy nie porównywali się, nie wpadali w te wszystkie ciemne doliny, gdzie tak biadolimy, biadolimy i po prostu cały czas się użalamy nad sobą. Jesteśmy tacy najbiedniejsi z całego świata. Nasz ból jest realny, ale Ty jesteś bardziej realny niż jakikolwiek ból, który diabeł próbuje nam zadać. Twoja rzeczywistość jest realna i ona jedynie się będzie liczyła przez całą wieczność. I chcemy już dostosować swoje życie do tej rzeczywistości, do tego, co Ty do nas mówisz. Dzisiejsze słowo chcemy, żeby było mocne dla nas, żebyśmy nauczyli się cieszyć tym, co Ty robisz w życiu innych ludzi i budować swoje życie, budować się wewnętrznie, radować się, poddawać się, pocieszyć, podnieść tym, co, jak Ty błogosławisz innym, jak Ty błogosławisz dookoła. Naucz nas tego nawyku cieszenia się, błogosławienia i podnoszenia się właśnie widząc błogosławieństwo w innych ludziach. Tak, żebyśmy mogli dostrzegać również je w swoim życiu i dać się przemieniać. O to się modlimy w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. I teraz czekam na wasze historie, na to, czy wyście tego doświadczyli właśnie. I tego biadolenia, i tego budowania się wiarą innych ludzi. Jak obie te koncepcje się sprawdziły w waszym życiu, jakie były tego owoce. Proszę napiszcie w komentarzu. Bardzo jestem ciekawa tego, co przeżyliście, jak to przeżywaliście. Będzie to zbudowaniem też dla innych. Pamiętajcie, że to, co napiszecie, będzie pocieszeniem dla tych, którzy czytają, będzie podniesieniem. Tak więc podzielcie się tym, co robi Bóg, żeby On był wywyższony. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa.